Od zatoru do wodospadu. I od tamtąd trzeba zaczynać do innego wrócenia. Tak.
Żeby sukcesywnie strzelać, żeby ta woda spływała, żeby tam nie zablokowała.
Bo gdy oni by tam puścili tu większą wodę, to by tutaj był problem.
Bo co z tego, że my tutaj puścimy, jak to wszystko tam się dopiero
Tak, jak ona się zaraz...
Na granicy trzymania.
skumuluje.
My tym sposobem robiliśmy co najmniej ze 2 kilometry tak puszczaliśmy.
No.
Zadzwoń po prostu, zobacz, czy oni
Od tartaku.
Przed tartaku.
mają jakieś zatory, jeżeli będziesz wiedziała, że
Tak.
Jedziemy teraz tutaj te 500 metrów dalej na wodospad i zobaczymy.
są jakieś zatory i że będą wysadzać teraz, albo tam robić jakieś przebudówki, to po prostu nam...
Tak jak mówiliśmy, na most i tam będzie trzeba te przyczółki dwa chronić. Tam jest dobrze, bo nie ma podpory w nurcie, ale mówię, to potrwa chwilę, nie? Wtedy tam jeszcze ten most, żeby, nie daj Boże, bo
Oni się przygotują, żeby szczególnie tamtą drogą nikt nie jechał.
W pierwszej fazie zabezpieczyć, a w drugiej fazie po
nowy most.
No.
pierwszym strzelaniu, żeby przetkać trochę. I zobaczymy, co dalej. Być może łódka będzie potrzebna jeszcze, to byśmy łódkę ściągnęli. Jeżeli nie, bo będą na razie rzucać. Jeżeli to nie pomoże, to na łódce i będą zakładać wodę.
Trzeba próbować tam na tamtą stronę się przedostać.
Proszę powiedzieć, nie obawia się pan tej wody, tej kry, która w tej chwili narasta z każdą godziną?
No trochę się obawiamy, bo często już były parę razy powodzie, często nas zalewało, także no trochę się obawiamy.
Mhm. Ma pan kontakt z tamtą rodziną, która jest w ogóle odcięta od świata, bo wy możecie być za chwilę.
To znaczy, no jedynie kontakt telefoniczny. No tam tato tutaj chodzi, także kontakt jakiś tam zawsze jest.
A proszę powiedzieć, gdyby zaszła taka konieczność ewakuowania was, jesteście gotowi? Zgodzicie się na ewakuację?
Raczej nie. No jeżeli będziemy musieli, to tu gdzieś się wyjdzie, czy jak, ale raczej na ewakuację to, no chyba że już będzie konieczność.
Wiesz?
Uwaga!
To jedziemy tam?
Nie, tam będzie można.
A jak to się dzieje, że ten materiał wybucha tak, że energia trafia i rozsadza lód, a nie wszystko ucieka do góry?
Przy pierwszym otworze, kiedy materiał wybuchowy leży na lodzie, część gazów idzie w dół i kruszy nam to wszystko. Natomiast przy drugim energia jest wykorzystywana super i cały lód jest podnoszony. Także drugi ładunek właśnie robi nam całkiem dobrą robotę. Jak do tej pory po pierwszych ładunkach, które żeśmy wrzucili na koryto rzeki, widzimy, że praca daje jakiś efekt. Z tym, że będzie bardzo pracochłonna i zejdzie nam trochę czasu, w związku z tym, że zator lodowy jest na długości 1 kilometra, także trochę czasu nam tu zejdzie dziś.
Panie wójcie, jak wygląda w tej chwili sytuacja? Ile gospodarstw jest zagrożonych i czy to może, jeżeli nie puści kra, czy będzie jeszcze gorzej? Jak to może wyglądać?
Czy gdyby kra nie puściła po tym strzelaniu, to może być gorzej, tym bardziej, że jak mówiłem wcześniej, idzie następna kra i z Kamiennej Góry, i z Lubawki. Natomiast zagrożonych w tej chwili jest 5 gospodarstw, jeszcze żadno nie zostało zalane. Wydaje się, że po tych pierwszych trzech strzelaniach powolutku, powolutku, ale liczymy, że uda się tą taflę 500-metrową lodu zniszczyć, a to jest początkiem, żeby mógł ten zator, który jest w górnym biegu, ruszyć.
Liczycie się z ewakuacją ewentualnie?
Liczymy się z ewakuacją. Już w nocy powiadamiałem te rodziny ewentualnie zagrożone. Ponieważ są to rodziny doświadczone, to mówią, że my zdążymy, my wiemy, jak się zachować. Niemniej jesteśmy przygotowani na ewakuację.
Ile godzin pan już walczy z krą?
O, dużo, chyba już od 15 dnia wczorajszego.
Fajnie było, ratunku, a my tutaj cztery kamery. Jest!
Dobra, już jest,
Chodź. Weź.
Już taki lód, on jest twardy, jak to 20 pół.
Robię, robię.
Odpalamy. Uwaga! Uwaga!
Jeszcze raz.
Panie komendancie, czy jesteście przygotowani na większą wodę, na ewentualną jakąś ewakuację, czy no, na coś, co może się wydarzyć, gdyby ta kra nie ruszyła?
To znaczy przy akcjach, wszelkich akcjach przeciwpowodziowych Państwowa Straż Pożarna jest jednostką wspomagającą funkcjonowanie tutaj samorządu w tym wypadku, dlatego że bezpośrednim kierowanie akcją powodziową i tutaj zabezpieczającą to są samorządy. A my jako Państwowa Straż Pożarna czy jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych jedynie tylko wspomagamy, zabezpieczamy teren akcji, pomagamy przy ewakuacji mienia i ludzi.
Ile w tej chwili jest zagrożonych domów, tak realnie zagrożonych?
To znaczy na dzień dzisiejszy tutaj specjalnie aż nie ma zagrożonych domów jakimś podtopieniem, bo kra cały czas jest tutaj na rzece Bóbr i jedynie tylko są niewielkie rozlewiska wokół, wzdłuż koryta rzecznego. Prowadzimy tutaj wysadzanie ładunkami wybuchowymi tej kry i sukcesywnie po prostu udrażniamy koryto rzeczne.
A zobaczcie, jak tu zaraz będzie wszystko ciekło. Mówię, podniesie podnosi.
Moment. Ile? 20 sekund.
To A zobaczcie, jak tu zaraz będzie wszystko ciekło.
Mówiłem, Mówię, podniesie Moment.
Cześć!
Ile? 20 sekund.
No to już muszę jakąś kronikę zrobić.
Ale popatrz, ile jechał, zobacz.
Jakąś kronikę zrobimy. Popatrz, popatrz, jakie prędkości nabiera. Tam będzie dopiero.
Na podobno to patrz, jaka wielka krata.
Ale popatrz, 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 już ponad kilometr mieliśmy. On się przedłużał ciągle, bo ten napływ. I on, wiesz, on już no pęka, on musi pękać. To jest właśnie ten żywioł.
Ale to masa idzie.
Końca chyba nie widać, nie?
Jeszcze ciągnie. Ale to masa idzie teraz.
Bo to już będzie dotąd 2 km, to może już będzie robić bałaganu. Tam końca chyba nie widać, nie?
Jeszcze ciągnie.
Dograsz mi to, dobra? Na tą kasetę jakbyś mógł, to.